Dzień dobry.
Dzień dobry.
My już w gotowości.
No właśnie widzę.
Cieszy się Pani, że tak często Panią nagrywamy?
Ależ oczywiście, marzyłam o tym od dziecka. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, Łukasz Dzień dobry.
Dzień dobry, Agnieszka Głowacka.
Przemek Kaźmierczak, bardzo mi miło.
Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym spotkaniu poświęconym raportowi Deloitte Polskie Spółki Budowlane. Cieszę się, że Państwo postanowili spędzić dzisiejszy poranek razem z nami.
Ten raport pokazuje tak naprawdę takie DNA firmy. Bo oczywiście mamy raport finansowy, który pokazuje nam wyniki, pokazuje rentowność, pokazuje, jakie mieliśmy przychody, porównuje rok do roku pewne wskaźniki. Natomiast raport niefinansowy, no już jak sama nazwa mówi, pokazuje, co się w firmie dzieje.
Jeżeli spojrzymy na sam rynek budowlany, to oczywiście widzimy, że i w 2021 roku, i w 2022 no widzimy wzrost wartości rynku budowlanego.
Mogę iść z trendem takim długofalowym w budownictwie i rozwijać się w nowych obszarach rynku, co na przykład robi ERBUD w sposób doskonały. Mam to tutaj na myśli dekarbonizację budownictwa, budownictwo drewniane. Więc
Oczywiście weszliśmy też w ten segment budownictwa drewnianego modułowego. Tutaj mamy ujemny ślad węglowy. Oczywiście jak doliczymy transport tych obiektów, no to gdzieś tam w tej chwili ten ślad węglowy powstaje, ale on jest kilkasetkrotnie mniejszy, bo jest taki kalkulator, można to sobie policzyć, niż przy tradycyjnym budownictwie. Tak.
branża budowlana jest tak cykliczna, że tak jak dzisiaj biadolimy, już za 2-3 lata będziemy mówili o klęsce urodzaju i o kolejnej kumulacji w segmencie infrastruktury, lata 25-26, a na to wszystko prawdopodobnie nałoży się odbudowa Ukrainy i w tym 25-26 roku, jeśli nas zaprosicie, będziemy mówić zupełnie o innych problemach.
Ja bardzo lubię lata nieparzyste i zawsze mówiłam, że ten rok będzie dobrym rokiem. On nie będzie oczywiście świetny, bo wiadomo, co się dzieje dookoła. Zresztą wystarczy posłuchać ekonomistów, każdy z nich ma inne prognozy i to dość mocno różnią się od siebie. Natomiast wydaje mi się, że ERBUD ma silny background, ma silne podstawy. Zbudowaliśmy przewspaniały startup w postaci MOD21, który rusza teraz. I wydaje mi się, że ta polityka dywersyfikacji, to dążenie do tego, żeby iść z nowymi trendami, będzie w tym roku już owocowało. Także jestem o ten rok spokojna.